Mamy bardzo dużo podmiotów deweloperskich na rynku, bo Narodowy Bank Polski pokazuje, że nawet 800 podmiotów figuruje w rejestrach sądowych, natomiast tak naprawdę to jest to bardzo rozdrobniona struktura i z tej perspektywy takie transakcje nie zdarzają się co dzień. Jeżeli spojrzymy na ostatnie 5-7 lat, mówimy o kilku transakcjach, może kilkunastu, odbywających się raczej w sferze dużych podmiotów deweloperskich, a nie spółek mniejszych i to też pokazuje, gdzie jest rynek dzisiaj. Nasze transakcje na tym tle, Nexity czy Bouygues, to tak naprawdę próba przejęcia podmiotu, który jednak miał raczej skalę średniego gracza i w perspektywie znowu dużego gracza dawał szansę na skokowy wzrost. Natomiast nabywanie podmiotów dużo mniejszych może po prostu generować istotne problemy natury organizacyjnej. I pytanie, gdzie jest dzisiaj ten efekt skali czy próg, poniżej którego nie warto na to patrzeć. Ja na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć, ale na pewno nie mówimy o inwestycjach jedno-, dwuetapowych czy jednym, dwóch projektach. Mówimy o czymś, co musi mieć konkretną skalę i konkretny pipeline, bo inaczej kupowanie biznesu tylko dla ludzi, którzy w nim są, albo kupowanie tylko dla gruntów, które w nim są, nie ma sensu. Największym wyzwaniem są sprzedający. Najtrudniej znaleźć takiego sprzedającego, który chce się tego biznesu pozbyć. Sytuacja rynkowa czasem sprzyja tej konsolidacji, to znaczy moment, w którym rynek łapie lekką stagnację, czy nawet zadyszkę i faktycznie u niektórych deweloperów powoduje to różnego rodzaju problemy natury, czy to płynnościowej, czy finansowej. To jest moment, kiedy faktycznie ta skłonność do dyskusji i rozmów o M&A-ach jest większa niż w sytuacji, kiedy rynek jest w nieustającym trendzie wzrostowym. Z tej perspektywy takiej długoterminowej, no, przyglądając się polskiemu rynkowi, ostatnie 20 lat to było prawdziwe Eldorado, więc trudno byłoby oczekiwać od pojedynczych podmiotów decyzji o tym, że chcą sprzedać swój biznes, kiedy ten biznes przynosił bardzo dobre rezultaty finansowe. No i z tej perspektywy wydaje mi się, że rynek dojrzewa, rynek trochę faktycznie złapał taki trend boczny, stagnację, stabilizację, nie wiem jak to nazwać. On trochę też dojrzał w tym kontekście, że faktycznie on się profesjonalizuje. No i trzecia rzecz jest taka, że faktycznie dochodzimy do takiego momentu, kiedy następuje zmiana pokoleniowa na poziomie tych firm właścicielskich, które były otwierane 20-25 lat temu. To wszystko sprzyja tej konsolidacji. To jest taki dobry moment na to, żeby to się działo. Natomiast czy to znaczy, że będziemy świadkami masowego procesu konsolidacji na tym rynku? Nie. Absolutnie nie. Natomiast my sami aktywnie działamy na tym polu, szukamy okazji biznesowych. Jeżeli takie się trafią, to na pewno z tego skorzystamy. I teraz, żeby to miało ręce i nogi, żeby to się składało na model biznesowy, to Ten sprzedający faktycznie musi reprezentować pewien biznesowy standard, najlepiej standard zbliżony standardowi korporacyjnemu, czyli tutaj mówimy o aspektach i podatkowych, i finansowych, i ludzkich, i o wszystkich kwestiach prawnych, które w tym siedzą. I pamiętajmy, że to jest zakup chodzącego biznesu, więc ze wszystkimi biznesowymi ryzykami, ze wszystkimi kwestiami również natury spornej, potencjalnymi kwestiami natury podatkowej, sporami sądowymi i wszelkimi rzeczami, które w chodzącym biznesie mogą się zdarzyć. W tym roku sfinalizowaliśmy przejęcie Bouyguesa i to jest bardzo dużo. Większym wyzwaniem niż samo nabycie spółki deweloperskiej jest proces integracji. I proces integracji tak dużego tworu to jest proces, który zajmuje rok, nawet dwa. Myślę, że to w pewnym sensie pochłania dzisiaj nasze siły, zamiary i zasoby ludzkie do tego, żeby rozglądać się za kolejnymi akwizycjami. Ale skłamałbym, jakbym powiedział, że aktywnie nie rozglądamy się i nie próbujemy zwiększyć naszego udziału rynku w ten sposób. Absolutnie widmo katastrofy demograficznej, bo inaczej tego nazwać nie można, jest czymś przerażającym i z tej perspektywy na pewno już gołym okiem widać obszary, które się w dramatyczny sposób wyludniają, ale widać też te obszary, które działają jak magnes i przyciągają ludzi. Polska ma jeszcze bardzo duży potencjał pod tym względem, zarówno jeśli chodzi o migracje wewnętrzne, urbanizację, no i w ogóle dynamikę urodzeniową dużych miast. Tu nie jest tak dramatycznie jak w całej reszcie kraju. Moim zdaniem perspektywa dekady dla dużych miast to jest absolutnie sytuacja, której nie powinniśmy się bać. To, że w Toskanii albo na Sycylii można kupić domy za 1 euro, czy to oznacza, że ceny mieszkań w Rzymie spadają?